No teraz ostatnio czarnego w ostatnim meczu, zobacz, jak piękny. No. Ale, ale na okręgówkę z tym spada naj.
Witam serdecznie w kolejnym odcinku z lasu. Będziemy zmierzać w kierunku polanki, na której Magda odkryła kawałek biżuterii. No zobaczymy, co się uda znaleźć. Jak na razie jedna łuska i Waldek też tam jakiś przedmiot znalazł, ale nie wiem, co to tam jest. Dobra, także do zobaczenia przy pierwszym dołku. Pierwszy sygnał łuska. Destrukt. I pie-, znaczy drugi sygnał w sumie, ale pierwszy taki lepszy, pięćdziesiąt. No bardzo ciekawy do kopania sygnałek. No i korzonek. Trochę ten sygnał taki jest niezbyt stabilny. I przedmiot wykopany, Breneka. Kawał ołowiu. Jest jakiś sygnał. <clears throat> Kolejny dwadzieścia osiem dwadzieścia dziewięć. Nie będę się domyślał, co to, nie mam pojęcia. Dość płytko zalegał w ziemi. A, kamerkę muszę trochę poprawić. Ptasia obrączka, taka żółta. Kolejny sygnał dwadzieścia trzy dwadzieścia cztery. Myślę, że będzie to też, myślę, że będzie to też ptasia obrączka. Tak przypuszczam. Ale już widzę. I faktycznie się nie pomyliłem. Jest to ptasia obrączka. To taka zielonkawa. Kolejny sygnał. dwadzieścia osiem trzydzieści. Myślę, że to też może być ptasia obrączka.
Chociaż na pewno życzyłbym sobie czegoś innego. Tak, dwadzieścia osiem, sygnał się nie zmienił. Przedmiot już jest odnaleziony. Jest to po prostu pocisk karabinowy. I idąc sobie tutaj przez las, trafiłem na bardzo wysoki sygnał. Nawet pod dziewięćdziesiąt. Co mogę powiedzieć na pierwszy rzut oka? Że może to być pierścień wiodący. Może to być również część zapalnika. Raczej nie obstawiałbym, że to jest puszka po piwie. No fajny, bardzo ładny sygnał. No cieszę się. Sygnał zdecydowanie do, <laughs> do kopania. Nikt by chyba nie odpuścił takiego sygnału. Czyli pierścień wiodący, ewentualnie część zapalnika. Tak bym to obstawił. Fajnie, lubię takie sygnały. W takim piaseczku byłby? Możliwe. I zobaczmy, co to. I odnalezionym przedmiotem jest pocisk dużego dość kalibru. Około pięciu centymetrów chyba ma. Już kilka w tym lesie takich pocisków żeśmy odnaleźli. No bardzo ładny. Kolejny sygnał. Około trzydziestu. Ja myślę, że będzie to po prostu ptasia obrączka kolejna, tak obstawiam.
Wszystkie mniej więcej są tak pokazywane w tym zakresie. Oj, tu korzeń to dość taki gruby. Dobra, trzeba może trochę od tej strony podkopać. Komary dzisiaj bardzo dokuczają. Zrobiły się dzisiaj bardzo aktywne. O, sygnał wzrósł do pięćdziesięciu nawet. A kurczę, strasznie gryzą dzisiaj. Jak się człowiek na chwilę zatrzyma, to od razu kąsają. Kolejny przedmiot, tak jak przypuszczałem, jest obrączką ptasią. Także kolejna obrączka wykopana. Kolejny słaby sygnał i przedmiot leżący praktycznie tuż pod powierzchnią ściółki. Kolejna ptasia obrączka, kolejna żółta. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt dwa. No chyba coś innego jak łuska, chociaż oj kurczę, no naprawdę owady dzisiaj bardzo przeszkadzają. Sygnał pięćdziesiąt dwa. No już taki całkiem ładny. Takie sygnały to z chęcią się już kopie. No te niższe, no nie zawsze. Szczególnie gdy jesteśmy na pobojowisku pierwszowojennym. Co tutaj się udało nam wykopać? No, scyzoryk. No widać, że już tu trochę poleżał. Brak mu jednej okładziny. No taka rzecz. No już skorodowana, do niczego się nie nadaje. Ale jest. A ja tam widzę taką polankę. Idę zobaczyć właśnie, co tam może być. I mam wrażenie, że nie byłem jeszcze tutaj w tym miejscu. Ale chyba jest to miejsce zarośnięte bardzo paprotkami. Nie, chyba byliśmy już tutaj jednak. Wydaje mi się, że gdzieś kiedyś trafiłem już na to miejsce. No dobra, jak coś tam namierzę wykrywaczem, to się włączę. Chłopaki sobie tam przystanęli. Omawiają jakieś rzeczy. Kolejny sygnał.
No tutaj jest bardzo gruby korzeń. Dość głębokawo. I w końcu okazało się, że przedmiot był jednak z boku, a nie koło korzenia, czy pod. Póki co mamy kolejną obrączkę. Tym razem taka biała. I kolejny sygnał. czterdzieści czterdzieści dwa. Trzeba kopnąć. O, coś tam zgrzyta, pewnie kamor. I sygnał znajduje się pod jakimś kamieniem. Czy to byłby cement wylany? Nie wiem. Wydaje się, że był cement. Nie wiem, co tutaj się może kryć w takiej dziurze. A wydaje mi się, że to jest cement wylany. No nic, zobaczę, jak się dokopę. Wykopanym przedmiotem w tym miejscu jest kulka szrapnelowa. No, no nic. Nie załamujmy się. Trzeba szukać dalej. Długo była cisza. Jest sygnał w granicach trzydziestu ośmiu. Nie wiem, nie obstawiam, co to może być. No i właśnie. Kulka. Sygnał niezbyt zachęcający do kopania. Przedmiot już na wierzchu. I wykopałem tym razem ptasią obrączkę. A raczej wykopałem którąś już z kolei ptasią obrączkę. Nie wiem, czy czwarta, czy piąta. No taka żółta.
Jest kolejny sygnał. Niedaleko tej obrączki, z jakieś pięć metrów. czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć, tak to mniej więcej wygląda. Hmm, co to może być? Nie wiem, obstawiam, że może to być kulka szrapnelowa po prostu. Sygnał taki wysoki, a przedmiotem wykopanym jest ptasia obrączka kolejna, tym razem niebieska. No dawała zdecydowanie wyższy sygnał niż ta poprzednia. No tu już było czterdzieści jeden niemal. No dobra, szukam dalej. Kolejny namierzony sygnał, czy kolejny namierzony przedmiot. trzydzieści osiem, trzydzieści dziewięć i wydaje mi się, że to będzie znów obrączka ptasia. Chyba w tu w tym miejscu występują one dość, dość w dużej ilości. Przynajmniej ja tak na nie trafiam tutaj dość często. Gdzieś tutaj ten przedmiot jest jeszcze w ściance.
Mario, jakieś ciekawe znajdki?
Panie Waldku, lipa, same ptasie obrączki.
No ja dla Magdy kolejnego Rzymka znalazłem.
No bardzo ładnie. A odnalezionym przedmiotem jest kulka szrapnelowa. Tyle i aż tyle. Sygnał niezbyt wysoki. I tym razem stara aluminiowa obrączka. Już trochę tu poleżała. No wydaje mi się, że <laughs> na dzisiejszym filmie to naprawdę nie będzie co pokazać. Kilka obrączek ptasich, dwa pociski, jeden, w tym jeden taki dość duży. No i nic poza tym. U mnie straszna bida. Bardzo niski sygnał. Tym razem się trafił. A wykopanym przedmiotem jest taki drut, prawdopodobnie z miedzi.
Kolejny bardzo dziwny sygnał. Niejednolite wskazania na wykrywaczu, na wyświetlaczu wykrywacza. Yy, przedmiot no nie ma co w tym przypadku próbować zgadnąć, bo pewnie się nie uda. Co wyszło? No, wykopanym przedmiotem jest taki opanierowany pocisk. Pocisk oczywiście karabinowy. Co tam się trafiło, panowie? Duży kawał czegoś. Super.
Musisz chyba ocenić.
No zaraz zobaczę, co tam.
Kopać to chyba w koło.
Takie coś. Jakby tutaj w dół chodziło, nie? No.
Tu może być jakieś stare wiadro.
Mhm.
Nie wiem, no warto byłoby to obkopać w koło tutaj i, i wydobędziemy. A tam ktoś wykopał jeszcze szpadel i nie podjął gdzieś.
Ja wiem, widzieliśmy to. Ja mówiłem Rafałowi.
Tak, i
I stał.
No. Rafałowi
zostawił ktoś, no.
No, zostawił ktoś szpadel.
mówiłem właśnie.
Ja obkopać to trzeba będzie. Jak głuchy sygnał, to nie jest to nic pewnie
No patrz.
Tak.
z grubej blachy. Ani żaden nie wybuch, ale sygnał miałeś pewnie jak na kolor, no nie?
No tak.
Tak, już to się rusza. Bo można coś zniszczyć, nie?
Już się... No może niepotrzebnie narobiłem też, ale...
Nie, dobrze, że ten, ale trzeba to obkopać, bo mówię, możemy, albo to będzie szpadel,
Szpadel. Już widzę, że szpadel.
Ty, kurde.
może być
No.
Ale patrz,
saperka.
Ale dobra, nie chcę.
drugi, nie?
Nie no, szkoda, bo może to być saperka rosyjska. Tamten nie był na pewno saperką. No gdzieś tutaj jest, w pobliżu.
O, o.
Ja już widzę, że szpadel raczej. Już mówię, coś dużego mi tu kurwa naokoło pointer pika jak głupi. Co jest, mówię.
Ale to jest fajne, bo może być w całości. Może saperka chyba będzie za duży na saperkę.
Tutaj może za, zabierz, tu, od tej strony, no. O, tak. O!
Nie, na siłę, na siłę nie, nie róbcie. Szkoda, bo może mówię, coś starego będzie się tak to zniszczy. No dobra, zobaczmy, panie Waldek, jeżeli ci się to uda.
Po, podejmijmy.
Czy to fragment jakiejś dziabeczki?
A, kawałek saper.
Saperka to jest.
Ty, to były, to jest saperka, tak.
To jest saperka. A raczej to, co z niej zostało.
Ciekawe, czy gdzieś jeszcze coś tu.
I to może być wojskowa.
A jest coś chyba tutaj. Patrz.
Czy jak pointerem zobaczymy. No.
No, to weź.
Słuchajcie, to będzie ta pewnie rosyjska, trzecią już, trzecią z kolei, kurczę, byśmy mieli.
Kamień. To już chyba nic nie ma.
Chociaż ona jest jakaś węższa. Mam wrażenie.
To już chyba nic nie będzie.
Mhm.
No.
Nie ma.
A zerknij jeszcze, wy... a czysto jest pewnie.
Tym.
Tu bardzo ładne znalezisko.
Czysto.
No, nie, nie ma nic.
No dobra. Proszę.
No i super.
Idziemy dalej.
Może wojskowa, może nie wojskowa. Trzeba będzie
No na pewno,
No jak na
zweryfikować.
na pewno coś, coś starego.
dzisiaj, jak na dzisiejszy dzień, to na razie to tak chyba najlepsza znajdka, nie?
Ale stara.
No to masz...
<laughs> Najlepszy fan masz dzisiaj.
Yy, tak jest.
Dobra, no. Też jakiś sobie nagram filmik, zdjęcie zrobię. <laughs>
Szukamy dalej. <laughs> I kolejny sygnał. dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem. Podejrzewam, że kulka szrapnelowa.
Mariusz, w przyszłym roku organizuje spływ kajakowy.
Przed chwilą Waldek wykopał ptasią obrączkę, a ja tu mam sygnał niezbyt wysoki i obstawiam, że to też będzie ptasia obrączka. Chociaż taki bardzo podłużny przedmiot pokazuje. I faktycznie jest to ptasia obrączka. Tylko tym razem czerwona. Niedaleko miejsca, w którym wykopałem przed chwilą tą czerwoną obrączkę. Kolejny sygnał trzydzieści osiem czterdzieści. Ciekawe, co tym razem znajdziemy. Ja już wiem, co znaleźliśmy. O, biała obrączka. Kolejna. Można powiedzieć, że tu jest jakaś ptasia stołówka, bo chyba chłopaki też trafili. <laughs> Jakieś tam obrączki. Co u was podają gołąbki, panowie? No to samo, co i u mnie. Mamy tu po prostu gołąbki. Mam białą albo taką kremową, czerwoną przed chwilą znalazłem też.
I
Zobacz, jak sobie leży ładnie. Mama moja.
Obrączka ptasia. Proszę bardzo, Rafałowi się trafiła.
Co to, mamusia?
Jakaś taka mniejsza, cieńsza.
Ale ładna, nie?
Fajna, bardzo ładna obrączka, kurczę.
No. Wiesz, wiesz, wiesz. Wiesz, Waldkowi trzeba.
Nie, nie, nie bierzesz?
Dzisiaj Waldek jest król obrączek.
No ja to zbieram. Ja to zbieram. Gratuluję, bardzo fajne znalezisko.
No to bierz. Tak jest.
<laughs> Dobra, ja tam też jakiś.
Zobacz, to na samym wierzchu.
No, ładnie się błyszczała. Ja też tu mam jakiś sygnał, ale jeszcze nie wiem jaki.
Czyli ja już dzień mam zrobiony.
Mówisz? Ta jedna obrączka.
Nie.
<laughs> Jedna obrączka załatwiła sprawę.
Czekam, czekam na monetę.
No ja jeszcze dziś nie trafiłem na monetę. Ogólnie słabo, mało sygnałów.
Tak jest.
I u mnie też obrączka dość głęboko w dołku. Taka seledynowa. No mamy już ich dzisiaj sporo. I trafiło się takie miejsce. O, o. Tu jest pierwszy sygnał. Metr dalej drugi. Podejrzewam, że dwie obrączki. No zaraz zobaczymy. Pewnie kolejna obrączka. A co tam ta twoja kaczuszka sygnalizuje?
No właśnie, zaraz się okaże. Kaczuszeńko moja.
Ale już widzę. Stara ptasia obrączka aluminiowa. Niewiele ich się już znajduje, ale jeszcze się trafia. No po czyszczeniu będzie lepiej widać. A zobaczę tymczasem, co tam w tym drugim miejscu siedzi.
Waldek, gdzie jesteś? No. Chcesz kulkę? <laughs> Kurde, jak znalazł tą kulkę i powiedział tak, no. A mam drugą, jakbyś chciał do pary. <laughs>
I z tego dołka kolejna aluminiowa.
Tak, nie znaleźliśmy tego Tadeusza jeszcze, nie?
I kolejny przedmiot wykopany. Teraz wystarczy go tylko odszukać. Czyżby to kulka była? Dokładnie tak, kulka szrapnelowa tym razem.
I tym razem czerwona obrączka, ale jeszcze z kością. Nóżka ptaka pozostała w środku. No takie makabryczne znalezisko. Waldek coś się, Waldek coś się chwali jakąś fajną obrączką, ale fajna.
Ja. To jest...
No ładnie biła też, nie?
O kurczę, super.
I to jest, będzie yy, teraźniejsza.
No, piękna znajdka. Ale no, bicie miała ładne.
Bardzo współczesne są takie teraz?
No, tak mi się wydaje. No,
Bardzo,
Mhm,
widać zresztą, nie?
aha.
no, od razu, nie?
Można tam...
No nie, no elegancka.
A weź poczytaj, czy tam będzie rok.
Nie no, fajna, no najle, najładniejsze znalezisko.
Fajnie.
Naj, znaczy obrączka najładniejsza.
Ty. Plus czterdzieści osiem to jest numer.
Telefonu, tam jest jakiś numer wpisany.
Tak jest. To jest numer telefonu.
No, bo są tu kilka cyfr jest tak po kolei, nie?
Plus czterdzieści osiem. Dokładnie.
No, tak.
I powiedz tak, już do pana nie przyleci ten ptaszek.
Zadzwoń, panie. Tylko znaleźliśmy jego obrączkę, ciała brak.
Brak ciała, prokurator w drodze.
Ja, no, a ciekawe jakby zadzwonić, nie?
No kurczę, dlaczego nie? No po to jest ten numer telefonu.
Tak jest.
Tu nie wiem, czy oski nie mają gniazda, tak panowie?
To ja nie.
Tu jest brzęczący kłopot, bo obok nas są, mają gniazdy os.
To na razie, Mariusz.
Także wydupczamy z tego miejsca.
No nie, nie, lepiej nie tracić.
Nie przeszkadzamy im.
O. To jest numer telefonu.
Tak, musiałem na tej obrączce mieć numer.
Tak jest. To wiesz, mógł, ale mógł, mógł być na przykład, no mówię, to jest teraźniejsza, nie?
A tu kolejna obrączka na pewno. To już jest... No, nawet nie ulega wątpliwości. Tym razem biała albo kremowa.
No wiem.
Przejdziemy ten las kawałek.
No, kolega będzie teraz pokazywał wykop profesjonalnie, jak to się robi spod drzewa.
O.
Wysoki sygnał na Manticorze pod osiemdziesiąt siedemdziesiąt. I pewnie może jakiś fragment zapalnika to jest czy coś. Ewentualnie pierścień wiodący.
Tam jest. Może być mosiądz.
Może być mosiądz albo miedź.
Mieć, a nie mieć. O, to jest pytanie.
Zerknij marchewą.
Dobra.
Może nie trzeba tak głęboko kopać. No ciekawe, co tam siedzi. No siedzi, chyba jeszcze będzie trzeba użyć szpadla. Zrób delikatnie, bo może być coś fajnego. Szkoda uszkodzić. Jest. No sam jestem ciekaw, w takim piaseczku coś, coś starszego będzie pewnie się działo.
Mini puchar.
Dupka.
O, dupka. Był piękny.
No dobry, no wiesz, no.
Kurczę, jak rosło napięcie.
Tak jest.
Budowaliśmy wspaniałe napięcie. Dobra, super. <laughs> Ale wszyscy się zlecieli.
Tak jest. No, dupka to wszyscy przelecieli.
<laughs> Nie no.
<laughs>
<laughs> No dobrze mówi. I kolejny przedmiocik już jest wykopany, jednak jeszcze nie podjęty. No, kamerkę muszę ładnie tutaj usadowić. I zaraz się dowiemy, co tutaj było. O, już mnie komary, kurczę, obsiadły. Dzisiaj bardzo, bardzo niekomfortowo się kopie. Kurczę, jakiś malutki, okrągły przedmiot. Wygląda to jak mała monetka, ale bardzo, bardzo zjedzony. Albo po prostu kawałek takiej blaszki. Dobra, muszę uciekać, bo mnie tu chcą zjeść. I powoli zbliżamy się do końca poszukiwań.